Drzwi otwarte w ośrodku szkolno-wychowawczym w Owińskach. Wieża Kórnickiego Zamku zachwyca po renowacji. Wieczór bez mężczyzn, czyli Dzień Kobiet w Tarnowskich Termach. W Stęszewie powstaje hala widowiskowo-sportowa. Będzie to obiekt spełniający oczekiwania i potrzeby mieszkańców miasta i gminy. Sam budynek będzie miał prawie 3000 m2 powierzchni. Wewnątrz znajdzie się sala z boiskami do siatkówki, piłki ręcznej i koszykówki, szatnie, toalety, trybuny, punkt gastronomiczny oraz sale konferencyjne i pomieszczenia biurowe. Wokół hali powstaną parkingi, chodniki i tereny zielone. Budowa ma się zakończyć w listopadzie 2016 roku. Jej koszt to prawie 9 milionów złotych. Sołtys, pierwszy kluczowy trybik w machinie samorządowej, pierwszy przedstawiciel władzy, z którym styka się mieszkaniec wsi. Jego lub jej rola jest nie do przecenienia, dlatego sołtysi zasługują na swoje święto. Ci z powiatu poznańskiego świętowali wspólnie w siedzibie starostwa.
Sołtys jest na co dzień ze swoją mikrospołecznością, jest niejednokrotnie doradcą, psychologiem. Jest taka pierwsza łączność burmistrza z mieszkańcem, mieszkańca z burmistrzem, ze starostą, z innymi elementami, które są bardzo ważne. Czyli mieszkańcy, jeżeli mają problemy, pierwsze co robią, idą do sołtysa. Ten sołtys musi ich pierwszy wysłuchać.
Pierwszy powiatowy Dzień Sołtysa był okazją do wyróżnień. Dostali je najlepsi sołtysi w powiecie: Dorota Dłubała z Czołowa, Adam Szyszka z Siekierek i emerytowana już Irena Tyblewska z Rabowic. Stowarzyszenie Sołtysów wyróżniło też przedsiębiorców, którzy wspierają jego działalność.
Tych sołtysów, których postanowiliśmy wyróżnić, cechuje przede wszystkim poświęcenie do tych wszystkich działań, które robiliśmy. Nie szczędzili swego własnego czasu, nierzadko swoich pieniędzy, byli zaangażowani, organizowali spotkania na swoim terenie.
Dobry sołtys musi przede wszystkim znać i lubić mieszkańców swojej wsi. Bez wspólnego działania nie zrobi niczego.
Chodzi o dobrą współpracę z mieszkańcami, integrować się z nimi, słuchać zdania też mieszkańców i jakoś wspólnie, żeby wszystko działać na rzecz i dobra mieszkańców wioski.
Tymi samymi zasadami kieruje się Adam Szyszka, sołtys Siekierek, największej wsi w gminie Kostrzyn. Zajmuje się nie tylko sprawami urzędowymi. Wraz z Radą Sołecką zarządza funduszem, dzięki któremu powstają boiska i place zabaw. Zawsze jest otwarty na spotkania i rozmowy z mieszkańcami wsi.
Mieszkańcy przychodzą ze wszystkimi problemami, no mają różne problemy i po prostu ja muszę te problemy pomagać rozwiązywać im. Drogi, zaniedbania jakieś, które tam są na tym, wszystkie takie sprawy organizacyjne.
Święto sołtysa obchodzone jest 11 marca. Ma na celu okazanie wdzięczności i szacunku sołtysom za ich pracę oraz zwrócenie uwagi społeczeństwa na rolę sołtysa w polskiej wsi.
Babski wieczór bez mężczyzn zaproponowały paniom w dniu ich święta tarnowskie termy. Ten największy w powiecie poznańskim park wodny wypełnił się atrakcjami przeznaczonymi tylko dla kobiet.
Chcielibyśmy, żeby kobiety miały ten swój dzień jeden raz w roku, żeby mogły się odprężyć, zrelaksować, żeby poczuły, że tarnowskie termy są tylko dla nich. Mogą przyjść w tym dniu, spędzić tutaj kilka godzin, bo wiemy, że jesteśmy wszyscy zabiegani i te godziny są dla ich urody, dla ich ciała i przede wszystkim dla ich relaksu.
Na licznych stanowiskach panie mogły dowiedzieć się czegoś o makijażu, zdrowym jedzeniu, sportowych treningach. Pełne ręce roboty miał masażysta.
Dzisiaj mamy od masażów relaksacyjnych do masażów klasycznych, sportowych oraz głębokich. Mi się wydaje, że to akurat jest najlepsza propozycja, żeby przyjść, zrelaksować się, dać tą energię od samego masażysty dla pań.
Spora kolejka ustawiła się do kamiennej groty, w której swoje karty rozkładała wróżka.
Większość z pań pyta o uczucia, potem o finanse, o najbliższą przyszłość, o ten rok, o miłości, o dzieci, o różne rzeczy. A na te pytania oprócz numerologii pomagają jeszcze karty anielskie, one ślą przesłania dla pań, żeby były spokojniejsze.
O aktywność fizyczną świętujących pań zadbały instruktorki akwa aerobiku, które poprowadziły ćwiczenia w basenie.
Jest to rodzaj aktywności fizycznej uprawianej w wodzie, która wpływa wszechstronnie na nasz organizm. Zarówno na układ krwionośny, oddechowy, jak i skórę, mięśnie. Bardzo dobrze wpływa również na nasze stawy, ponieważ chroni je przed urazami i wszelkiego rodzaju kontuzjami. Jest to najbardziej bezpieczna forma ruchu.
Taki pomysł na Dzień Kobiet okazał się strzałem w dziesiątkę.
Fajnie. Spędzamy czas aktywnie, odprężamy się po pracy, bo większość z nas, no, to jest środek tygodnia, więc pracujemy.
To jest taka odmiana od dnia codziennego, że dla zdrowia psychicznego absolutnie moment relaksu albo dłuższa chwila tego relaksu i to jeszcze jest w sympatycznej atmosferze, trochę wysiłku fizycznego, trochę niecodzienności, bo w wodzie, a przecież nie jesteśmy płazami ani gadami. Bardzo to miłe.
Tarnowskie termy zapewniają atrakcje przez cały rok i oprócz tego jednego dnia mogą z nich skorzystać również panowie. Specjalny ośrodek szkolno-wychowawczy w Owińskach, jedna z kilku placówek w Polsce zajmujących się dziećmi z dysfunkcjami wzroku. Ośrodek 12 marca jeszcze szerzej, by przekazać maksimum informacji, otworzył drzwi dla dzieci i rodziców, którzy chcieliby skorzystać z bogatej oferty edukacyjnej.
Staramy się jakby zapewnić maksymalnie dużo wiedzy, bo myślę, że nic tak dobrze nie świadczy o placówce, jeśli jest otwarta i jeśli pokazuje, czym dysponuje, a naprawdę dysponujemy już ogromem w pracowniach dobrego sprzętu, dobrego doświadczenia, właściwej kadry merytorycznej, która to kadra jest przygotowana do pracy z dzieckiem dysfunkcyjnym wzrokowo.
W ośrodku mieści się 6 szkół, od wczesnego wspomagania rozwoju przez podstawówkę i gimnazjum, po liceum i szkoły zawodowe. Pracę z dziećmi niedowidzącymi trzeba rozpocząć już od najmłodszych lat.
Wczesne wspomaganie rozwoju dziecka to są opieka dla dzieci od urodzenia aż do momentu podjęcia edukacji szkolnej, czyli my obejmujemy dzieci najmłodsze. Rodzice przyjeżdżają do nas na co dzień z dzieckiem na zajęcia, a dzisiaj są zajęcia grupowe dla dzieci, tych, które są pod naszą opieką, a także dzieci zainteresowanych tym, żeby zostać objęte wczesnym wspomaganiem właśnie w naszym ośrodku.
Pracownia wczesnego wspomagania to jedno z wielu miejsc, które mogli odwiedzić goście Drzwi Otwartych.
Zwiedzający nasz ośrodek mają okazję zapoznać się z naszymi salami edukacyjnymi. Można wejść praktycznie w każde miejsce, obejrzeć pracownię garncarską, pracownię wikliniarską. W jednej i w drugiej w tej chwili trwają zajęcia. Trwają zajęcia z robotyki. Można porozmawiać w tej chwili z nauczycielami, z czego wiele osób korzysta.
Te rozmowy są bardzo ważne, bo wybór placówki to decyzja o kilku lub kilkunastu latach życia dziecka.
Oferta jest bardzo duża, szeroka i w pełnym zakresie, w różnych płaszczyznach zapewnia rozwój dziecka, dziecka właśnie z jakimiś ograniczeniami, które ma nasze dziecko. Także ja jestem bardzo zadowolona z tego, co tutaj zobaczyłam.
Jesteśmy rodzicami sześcioletniego syna, który jest niedowidzący i szukamy placówki, która zapewni kompleksowy rozwój mu, nie tylko pod względem takim typowo edukacyjnym, ale też rehabilitacji. Dni otwarte na pewno pomogły nam zapoznać się z ofertą tutaj placówki i na pewno będzie nam łatwiej, dużo łatwiej podjąć decyzję.
Podopieczni ośrodka przygotowali dla gości specjalny program. Pochwalili się talentami wokalnymi i tanecznymi. Był też pokaz dźwiękowego tenisa stołowego. Drzwi otwarte były okazją do uroczystego otwarcia nowej windy. Dźwig osobowy został kupiony dzięki pomocy powiatu poznańskiego, który prowadzi i wspiera ośrodek w Owińskach. Kilka lat temu powstał tu Park Orientacji Przestrzennej, Muzeum Tyflologiczne. Ośrodek jest systematycznie remontowany i doposażany.
W tym roku chcemy także zainwestować w podjazd, w parkingi tu już wewnątrz naszego obiektu. Mamy plany związane z zintegrowanymi inwestycjami terytorialnymi. Chcemy też sporo pieniędzy zainwestować unijnych tu wewnątrz po to, żeby ten ośrodek był nie tylko piękny, dobrze zarządzany, dobrze spełniał swoje pedagogiczne wartości, ale także był funkcjonalny dla naszych podopiecznych.
Dni otwarte to nie jedyna okazja do zapoznania się z ofertą ośrodka. Dyrekcja zaprasza zainteresowanych rodziców na spotkania indywidualne. Wieża zamku w Kórniku nabrała nowego blasku. Od kilku miesięcy trwają prace remontowe i konserwacyjne w jednym z najcenniejszych zabytków powiatu poznańskiego.
Pod koniec ubiegłego roku rozpoczęliśmy prace związane z czyszczeniem cegły naszej wieży zamkowej, wymianą fug. No, dzięki temu zamek zyskał na urodzie. Oczywiście piękny będzie dopiero wtedy, kiedy całą elewację wymienimy.
Bijąca po oczach świeżą elewacją wieża to najbardziej widoczny efekt prowadzonych prac. Mniej efektowne, ale nie mniej potrzebne są roboty prowadzone wewnątrz i na dachu budynku.
Trwają prace w ramach projektu termomodernizacyjnego. Wymieniamy instalację centralnego ogrzewania, wymieniamy oświetlenie na energooszczędne oraz budujemy panele fotowoltaiczne na Zamku Kórnickim, tak abyśmy byli do pewnego stopnia samowystarczalni.
Na tym nie koniec prac. Bezcenny zabytek wymaga ciągłej opieki konserwatorskiej, systematycznych remontów i renowacji. Odnowiona wieża wyraźnie odcina się od reszty elewacji zamku.
Będą kontynuowane prace nad oczyszczeniem części ceglanej murów. No, mamy w planie też przeprowadzenie, odnowienie elewacji wejściowej. Elewacja była odnowiona ponad prawie 60 lat temu, także no, widać po prostu ślady już zniszczeń, szczególnie przy głównym wejściu zamkowym fragmenty tynku odpadają. To jest nawet niebezpieczne dla ludzi, którzy no, przechodzą.
Prace remontowe wiążą się niestety z chwilowymi utrudnieniami dla turystów. Zamek w Kórniku zostanie udostępniony zwiedzającym 1 kwietnia. Wystawę płaskorzeźby i rzeźby można podziwiać w Domu Kultury w Stęszewie. Wystawę o tyle ciekawą, że przedstawiającą twórczość artysty amatora.
Autor wystawy, Sylwester Mac, był z zawodu stolarzem. To, że wykonał tyle pięknych rzeźb, to piękne jego hobby. Przywiodłam go tę wystawę ze Śmigla, gdyż tam pracował, mieszkał i żył.
W dwóch salach można obejrzeć 36 prac. Dominują płaskorzeźby przedstawiające najciekawsze miejsca w rodzinnym mieście artysty, ale są tu również rzeźby i dzieła o innej tematyce.
Tematem jego prac, jego rzeźb to miejsca piękne, które znał w Śmiglu, ale również tematykę religijną pięknie traktował oraz wykonał kilka Obrazów o tematyce bajkowej.
W programie wystawy można przeczytać, że Sylwester Mac za pomocą dłuta, dzięki swej wyobraźni i mistrzostwu, nadawał twarzom swych rzeźb konkretne emocje. Rzeźbiąc formy architektoniczne, podpierał się fotografią, by uchwycić najdrobniejsze szczegóły. Wystawę w Domu Kultury w Stęszewie można zwiedzać do 8 kwietnia.